Regulacja wzrostu rzepaku ozimego i ochrona fungicydowa idą w parze po wysoki plon. W najnowszym cyklu mini wywiadów z ekspertami marki BASF, czołowego producenta środków ochrony roślin na świecie, przyjrzymy się, jak wyglądają zalecenia dla rzepaku ozimego na nowy sezon wegetacyjny 2020-2021. Jednym z podstawowych elementów uprawy rzepaku ozimego jest regulacja wzrostu rzepaku oraz ochrona fungicydowa w jednym. Jakie rozwiązanie wybrać? Czy wszystkie działają jednakowo? Na te oraz inne pytania odpowie nasz dzisiejszy gość Marcin Chojecki, Crop Manager BASF. Zapraszamy do wysłuchania mini wywiadu z ekspertem. Marcinie, nie jest nowością, że skracanie rzepaku ozimego wykonuje się fungicydami o funkcji regulatora wzrostu. Powiedz nam, jakiego typu produkt warto rozważyć?
Dzień dobry. Niezwykle jest istotne to, żeby wybrać właściwy produkt, bo jest ich wiele na rynku, ale bardzo ważne jest, żeby to był produkt stricte przeznaczony do uprawy rzepaku. A takim produktem jest Caryx. Produkt ten, jako że jest najlepszym z dostępnych regulatorem wzrostu dla rzepaku, daje roślinie optymalny rozwój, jak i też bardzo dobrze chroni przed chorobami w okresie jesiennym. Gdzie w okresie jesiennym często mamy do czynienia z takimi chorobami jak sucha zgnilizna kapustnych i czerń krzyżowych. Jeśli chodzi o Caryx, jest on specjalistą do zwalczania suchej zgnilizny kapustnych.
Wiemy, jaki produkt wybrać, aby zapewnić plantacji optymalny rozwój i ochronę przed najgroźniejszymi chorobami, ale powiedz nam, czy formulacja przy wyborze produktu, który działa zarówno jak regulator wzrostu i fungicyd, ma istotne znaczenie?
Jest to niezwykle istotne z tego względu, że rzepak dość mocno wyróżnia się w swojej budowie od pozostałych roślin rolniczych. W związku z tym firma BASF wiele lat temu postanowiła stworzyć specjalną formulację, która jest zawarta w preparacie Caryx do ochrony rzepaku. Daje nam to możliwość zastosowania produktu dużo większej rozpiętości zarówno czasowej, pod kątem długości dnia, jak i też przebiegu warunków pogodowych, jeśli chodzi o temperatury i też uwilgotnienie roślin. Produkt ten na powierzchni rzepaku niemalże się rozpływa, tworząc swego rodzaju glans efekt. Glans efekt jest doskonale widoczny zaraz po wykonaniu zabiegu. Jak spojrzymy na pole, rośliny rzepaku się błyszczą, stają się bardziej intensywnie zielone. Efekt ten występuje tylko i wyłącznie w przypadku Caryksu.
A co w sytuacji, gdy mamy dwie plantacje rzepaku ozimego, jedną wyrównaną, drugą nie? Czy dawka regulatora wzrostu w obydwu przypadkach powinna być taka sama?
W przypadku plantacji wyrównanych nie mamy najmniejszych wątpliwości. Dawka Caryksu powinna wynosić 1 litr w fazie 4 liści rzepaku.
Zaś w przypadku plantacji niewyrównanych do tematu trzeba podejść nieco inaczej. Musimy zwrócić uwagę, w jakiej fazie są rośliny największe i wtedy podejmować decyzję o zabiegu, zwracając uwagę na rośliny najmniej rozwinięte. Sugerujemy wtedy dawkę podzielić i w pierwszym momencie zastosować pół litra Karyksu na te bardziej rozwinięte rośliny, dając jednocześnie możliwość rozwoju tym mniejszym. I gdzie po 2 tygodniach rekomendujemy zastosowanie dawki drugiej, też w ilości pół litra na hektar. Pamiętajmy jednak, że ostateczne podjęcie decyzji o podzieleniu tych zabiegów, jak i też odstępu między zabiegami należy do państwa. Trzeba plantację odwiedzać, regularnie ją lustrować, żeby ten odstęp był właściwy.
To na zakończenie kilka słów na temat, jakie korzyści przyniesie rolnikowi wybór właśnie takiego rozwiązania do ochrony i regulacji wzrostu rzepaku ozimego.
Tych korzyści wynikających z zastosowania Karyksu jest naprawdę wiele, ale postaram się skupić na tych najważniejszych i najbardziej istotnych, takich jak doskonałe zwalczanie chorób, w tym przede wszystkim suchej zgnilizny kapustnych, doskonała, wręcz idealna regulacja rzepaku jesienią, gdzie mamy właściwą masę nadziemną i doskonale rozwinięty system korzeniowy po zastosowaniu Karyksu. No i oczywiście wynikające z tego bardzo dobre przygotowanie do przezimowania, gdzie po zastosowaniu tego produktu mamy niemalże 100% gwarancję zachowania plantacji na wiosnę. I co jeszcze jest bardzo istotne, na koniec dodam, mieszalność tegoże produktu. Dzięki tej formulacji produkt ten można łączyć z wieloma innymi nawozami dolistnymi, czy też insektycydami, tudzież nawet herbicydami, chociażby w postaci Focus Ultra, gdzie oprócz tego, że mamy bardzo dobry efekt oczekiwany od Karyksu, przy okazji też oszczędności przy kolejnych zabiegach, które by miały być wykonane w tym samym czasie na polu.
Regulacja wzrostu i ochrona fungicydowa w jednym? Tak, to możliwe. Dzięki produktowi Caryx od firmy BASF. Zastosowany jesienią i wiosną nie tylko zwalcza choroby, ale również optymalizuje wzrost roślin. Zapraszamy do kolejnych podcastów, które można znaleźć na stronie internetowej BASF Agro. Tobie, Marcinie, dziękuję za rozmowę i odpowiedzi. Do usłyszenia.